Witajcie ponownie na moim kanale. Pytaliście mnie dużo o spalanie hybrydy, więc już Wam odpowiadam, jak to wygląda. Jestem po dłuższej trasie. Był to cykl mieszany. Spalanie wyszło, już Wam pokazuję. Odpalamy i wyszło to tak. Czyli średnie jest 5,1. Zrobiłem 657 km. Zostało paliwa, jak widać, końcówka. Zobaczymy też przy tankowaniu, jak to wyjdzie, jeżeli chodzi o zatankowanie do pełna. Jeszcze to przeliczę po prostu przy dystrybutorze. Na razie jest widać to, co pokazuje komputer. Także 5,1 jest to spalanie z 657 km, które zrobiłem. I to mówię, było trasa zgodnie z przepisami i jazda po Gdańsku, Gdyni, no ogólnie Trójmieście, także tak to wygląda. Pozdrawiam i zapraszam w przyszłości na kolejne filmy. Do usłyszenia.